Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.
W audycji Samorządowy Jarocin dziś ważne informacje dla najemców i lokatorów mieszkań Jarocińskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Moim gościem jest Kinga Ławniczak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wcześniej była pani w Radzie Nadzorczej J T B S u. W czerwcu po odwołaniu prezesa Jerzego Folskiego Rada oddelegowała panią do kierowania spółką. I już wiemy, że od piętnastego sierpnia stanie pani na czele zarządu już formalnie. Taka jest decyzja Rady Nadzorczej po tym, jak nie rozstrzygnięto konkursu na to stanowisko.
Tak.
Rozumiem, że od czerwca już pani się zapoznała z sytuacją spółki. Jaka jest ta sytuacja? Czy jest stabilna, czy spółka boryka się z jakimiś problemami?
Jeżeli chodzi o kondycję spółki i płynność finansową, to tutaj sytuacja jest, sytuacja jest stabilna. Natomiast no, pewne rzeczy dopiero trzeba, muszę się zapoznać i dopiero jak będę, pozyskam wszystkie informacje, no to będę w stanie tutaj coś bliżej na ten temat powiedzieć. Ale póki co, jeżeli chodzi o regulowanie zobowiązań, to wszystko jest realizowane w terminie i tutaj żadnych opóźnień nie ma.
A tak. Jak to wygląda z płatnościami przez lokatorów, przez najemców? Czy są zdyscyplinowani? Ilu zalega z opłatami za czynsz? I czy spółka ma jakiś program dla tych, którzy mają zadłużenia i mogliby z tego zadłużenia wyjść w jakiś inny sposób?
Staramy się utrzymać niski wskaźnik zadłużenia. W zeszłym roku, jak sprawdzałam, on się utrzymywał na poziomie trzech procent, więc tutaj wydaje mi się, że ta sytuacja jest stabilna. Natomiast jeżeli chodzi o zaległości czynszowe, no to wszystko zależy od ludzi. Są po prostu osoby, które mają duże zaległości, są osoby, które mają mniejsze zaległości, ale tutaj zawsze się staramy wychodzić w tej chwili naprzeciw, żeby one były mimo wszystko regulowane. Jeżeli są zaległości, staramy się rozłożyć najemcom opłaty na przykład na raty, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli złożą taki wniosek. No i oczywiście jest ten program, który umożliwia odpracowanie długu. Tutaj z tym, że z praktyki tak mogę, mogę powiedzieć, że stosunkowo mało osób z niego, z niego korzysta. W związku z czym tutaj też musimy te procedury przejrzeć.
Ten program polega po prostu na wykonywaniu jakichś prac.
Głównie są to prace porządkowe, gospodarcze na rzecz, na rzecz spółki i w zamian za to jest odpisywany dług od czynszów.
Czy spółka ma jakieś narzędzia, żeby wpłynąć na takiego dłużnika, żeby na przykład skorzystał z tego programu, jeśli notorycznie nie płaci?
Znaczy się, jeżeli notorycznie nie płaci, no to tutaj mamy niestety drogę postępowania sądowego, więc tutaj to jest takie, taki nasz ukłon w stronę najemców. Jeżeli chce skorzystać, my mu proponujemy, natomiast żadnego przymuszenia tutaj absolutnie nie ma.
Dla mieszkańców ważne są informacje dotyczące czynszów. Ostatnia podwyżka w J T B S była, z tego co wyczytałam w maju tego roku, to było siedem procent. Czy planowane są jakieś kolejne podwyżki i jeśli tak, to czym one są podyktowane?
Jeżeli chodzi o podwyżki czynszów, to one są robione raz na rok. Jest tutaj przewidziany ten okres trzymiesięcznej karencji. Ostatnie podwyżki czynszu w tym roku, za ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, wejdą w życie od września. W tej chwili wszyscy lokatorzy są informowani o tych, o tych podwyżkach. Natomiast jeżeli chodzi o samą podwyżkę czynszu, to ona jest raz na rok. Natomiast w poprzednich latach było tych podwyżek więcej z uwagi na to, że dostawcy mediów podnosili, podnosili swoje opłaty, czyli za wodę, za ścieki, za odpady komunalne, ogrzewanie, gaz i y, energię elektryczną i to przekładało się na tę, na tą konieczność podwyżki, podwyżki czynszu. Dlatego ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi był takim rokiem przełomowym, gdzie te podwyżki były takie bardzo, bardzo spektakularne, mogłabym powiedzieć. Ale to mówię, one były niezależne, niezależne tutaj od naszej jednostki.
J T B S jest jednym z największych administratorów mieszkań w Jarocinie. Prawie pięćset mieszkań czynszowych w Jarocinie, Siedleminie, Potaszycy i Witaszycach. Powstają kolejne.
Mhm.
Jakie jest zainteresowanie? Czy, czy są chętni na te mieszkania? Ja wiem, że jest kilka programów, które wy realizujecie. Który z nich cieszy się takim największym wzięciem?
Mamy duże zainteresowanie tymi mieszkaniami. Jesteśmy w trakcie przygotowywania przetargu, a właściwie już w, już w tej chwili mamy piątego sierpnia termin składania ofert. To jest czterdzieści mieszkań w miejscowości Roszków i dwanaście mieszkań w miejscowości Mieszków i tutaj zainteresowanie na te lokale jest, jest naprawdę spore. Tutaj są stosunkowo krótkie terminy realizacji, bo osiemnaście miesięcy i dwanaście miesięcy w zależności od tego, jak bardzo skomplikowana inwestycja będzie.
Jarocińskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego otwiera się na mieszkańców i od września mają odbywać się takie spotkania cykliczne, podczas których będą omawiane bieżące sprawy, te najbardziej pewnie nurtujące mieszkańców. Jak często będą te, te spotkania i gdzie one będą organizowane?
Spotkania będą organizowane różnie. Tam, gdzie jest możliwość spotkania się, to bezpośrednio w budynku, natomiast jeżeli nie będzie takiej możliwości technicznej, bo nie ma na przykład jakiegoś takiego miejsca do, do zorganizowania spotkania, to będą się te spotkania odbywały tutaj w siedzibie spółki. Dysponujemy salą konferencyjną, w związku z czym tutaj planujemy w tej chwili, żeby każdy budynek, każdy, każde osiedle w takim spotkaniu uczestniczyło. I zaczynamy od września. Już w tej chwili wydłużyliśmy na przykład godziny, godziny urzędowania. W poniedziałek w tej chwili do godziny szesnastej pracujemy i w tym czasie te osoby, które nie mają dostępu do, czy pracują, będą miały możliwość tutaj przyjścia do spółki.
I na tym kończymy Samorządowy Jarocin. Moim gościem była Kinga Ławniczak, nowa prezes Jarocińskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Samorządowy Jarocin. Audycja finansowana przez Urząd Miasta w Jarocinie. W każdy czwartek o dwunastej piętnaście w Radiu Elka.